Siema, to ja, y, ten, W K, <laughs> ale no zapomniałem, jak mam ten, na nazwę na, w, na YouTubie ogólnie. Dzisiaj przedstawię wam, y, Jezu, chory jestem chyba, nie wiem, mam katar. O Jezu, dobra. Dzisiaj przedstawię wam moje stanowisko bez monitora i bez komputera, bo to by kosztowało za dużo, o wiele za dużo na wasz mózg. Około więcej chyba niż dziesięć tysięcy, nie wiem dosłownie. Ale przedstawię wam moje stanowisko, w sensie mikrofon, moje słuchawki, moją myszkę i moją klawiaturkę. A zacznijmy od mojej klawiatury. Jest to Genesis R H U D trzysta pięćdziesiąt R G B. Możecie zobaczyć no tutaj. Możecie sobie sprawdzić na tym. Oczywiście polecam tą klawiaturę. Sam na niej gram od pół roku chyba, coś takiego. Przejdziemy do myszy, czyli myszka przewodowa Genesis Xenon dwieście, tak? Mam tu dwieście napisane. Kosztuje ona, a zapomniałem. Moja klawiatura nie jest dosyć droga, ale polecam. Na, dla mnie jest fajna. Mogłem kupić droższą, ale nie. Um, no trzysta pięćdziesiąt, tam tak jak mówiłem. Teraz jest myszka. Xenon dwieście, tak jak przed chwilą mówiłem. Yy, polecam tą mysz i klawiaturę i była taka historia z tą myszą, że jak szłem, yy, bo miałem już yy, tą myszkę rozwaloną, no taką dziwnie, nie wiem, co tam się stało ogólnie. Tu macie nawet osiem opinii, pięć gwiazdek, więc polecam. Każdy poleca to. No jak widzicie, myszkę też każdy poleca. Ja też oczywiście polecam. I mogłem mieć yy, myszkę za dwieście złotych. Czekaj, zobaczę. Poszukam jej. O, i witam yy, ponownie myszkę Genesis Zitron pięćset pięćdziesiąt. Mogłem mieć taką myszkę. Się, I była taka śmieszna historia, że mam taką, trochę tańszą, ale i tak ją polecam. Mogłem mieć taką, ale były urodziny mojego kolegi w lato ogólnie. I poszliśmy do sklepu. Kupiliśmy tą myszkę. Nie tą, tylko tą myszkę. I ją rozpakowałem jak debil totalny. I do teraz tego żałuję. W sensie nie żałuję tego, bo myszka jest koks totalna, ale pewnie ta i tak by była lepsza.
Tak tego żałuję trochę. <laughs> Nie, może jeszcze się zapytam, czy się zamieni jeszcze za tą myszkę. Zobaczymy. Nie, to był prezent, więc raczej nie. No ja dostałam akurat tą myszkę, bo ją rozpakowałem. Jestem tak debilem, jestem taki łomny, ja do teraz tego żałuję, bo się... Czekaj, yy, wpiszę... Chyba się da to zrobić. Jeszcze wam nie powiem, co chciałem zobaczyć. No mogę mieć taką fajną myszkę, mam taką, niestety. Ale oczywiście polecam tą myszkę. Przechodzimy dalej, czyli do moich słuchawek. Są to słuchawki Genesis Radon siedemset dwadzieścia. Słuchawki z mikrofonem i tu jest taki minus. Bo jak widzieliście pewnie moje ostatniejsze filmiki, się no, jak nagrywałem Minecrafta, Minecrafta czy nie Minecrafta, nie pamiętam. A bo teraz właśnie nie powiedziałem, że mam nowy mikrofon. Dobra, to już zaraz powiem, że mam nowy mikrofon, ale zaraz. Nie polecam tego mikrofonu w tej, y, mikro, y, w tych słuchawkach, bo jak widzieliście pewnie mikrofon w, te, y, w tych słuchawkach jest bardzo słaby. Jak miałem ostatnie filmiki, się przez cały czas miałem na tym mikrofonie filmiki, no widzieliście, że ten mikrofon nie jest zbyt dobry i że słabo mnie słychać, że ciągle szumi coś tam w tle i że ogólnie jest słabiutko, bo by nie szumiało, ale ja mam tutaj koparkę bitcoinów, ja nie mówię więcej. Nie pytajcie się. Dlatego pewnie szumi, ale z tym mikrofonem, co my mamy teraz, w ogóle nic nie szumi, pewnie słychać tylko jak gadam. No pewnie tak, zobaczymy, jak to wyjdzie na nagraniu. Ogólnie słuchawki są bardzo dobre, polecam totalnie. Ale ten mikrofon, no taki, no, no do dupci bym powiedział, no. Przechodzimy dalej, czyli do mojego mikrofonu, pewnie najbardziej wyczekiwa-, wyczekiwany. Jest to Trust G T X dwieście czterdzieści cztery Buzz. Polecam ten mikrofon, mam go dosłownie przez dziesięć minut. Już przetestowałem go i nagrywam od razu nowy odcinek, więc... No fajny, fajny, polecam ten mikrofon ogólnie, bardzo polecam. No jak nagrałem już tak kilka filmików takich testowych, żeby zobaczyć, jak on działa, to zadowolił mnie bardzo, więc polecam ten mikrofon. No i nie wiem, co ja mam jeszcze <laughs> powiedzieć. Tak jakby, no chyba to koniec. No to... Elo, yy, zapomniałem jeszcze powiedzieć, oczywiście subskrybujcie kanał mój i lajkujcie, polecam. Błagam, zróbcie to.